W wielu miesiącach na tym kanale mamy jakąś coroczną tradycję, że na przykład w październiku zawsze pojawia się powitalny draft, w lipcu pierwsze wrażenia z wersji beta, a na przykład gdzieś w kwietniu przewidywanie toców. W grudniu natomiast zawsze staram się zbudować najtańszy użyteczny skład legend w znaczeniu ogólnym na obecny moment. No i jak się okazało, w EA FC 24 pobiliśmy rekord, bo z racji na dodanie stylów gry i przekształcenie wielu kart, prawdziwie grywalną ekipę legend na etapie grudnia da się zbudować za 1 000 000 monet, a nawet nieco mniej. Ale ja już trzymam się tego miliona, bo to i tak w obecnych realiach gry jest śmieszna cena i oczywiście w tej drużynie wystąpi więcej kart hero aniżeli ikon, no ale w końcu legenda to legenda. Nietypowa formacja 3-4-3, bo brakuje nam teoretycznie prawego obrońcy i przez to wiadomo, że startując nie mamy tutaj zbyt wielkiego wyboru, chociaż akurat Sol Campbell jest takim rzeźnikiem w tej grze, że używam go cały czas w swoim podstawowym składzie, a Anglik kosztuje przecież ledwo ponad stówkę, dlatego będąc na wstępie pragnę przypomnieć, że w Betclic, czyli u bookmachera legalnie działającego w Polsce, pojawiła się nowa funkcja Edytuj zakład. Dzięki niej gracze mogą dodawać do obstawionego kuponu nowe zakłady i zwiększać łączny kurs kuponu. Ale cały czas dostępna jest też promocja powitalna, w ramach której otrzymacie zwrot kasy, jeśli pierwszy kupon wam nie wejdzie. Z kolei jeśli jeszcze nie macie konta w Betclic, to w trakcie rejestracji możecie użyć naszego kodu promocyjnego Kartomania, dzięki czemu uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do 200 zł. Pamiętajcie jednak o tym, że oferta Betclic skierowana jest tylko do osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra prowadzi do uzależnień i wiąże się z ryzykiem. A z kolei nieodpowiedzialną grą w FC24 mogłoby być używanie Rijkaarda na pozycji prawego środkowego obrońcy. Oczywiście on finalnie wyląduje w trakcie meczu gdzie indziej, a przechodząc do pomocy, witamy się tutaj z Riise w nowej wersji za Ligę Mistrzów, którego też testowałem już w swojej podstawowej drużynie i generalnie gość nadaje się do gry w każdym trybie gry. Trzeba pamiętać, że on ma 188 cm wzrostu i mieści się w gangu Gullita, więc jakieś tam atuty Norweg ma. W wyjściowej formacji wspiera go Ballack w podstawowej wersji, ale możliwości Niemca w tej grze już znamy, więc umieszczenie go w tym zespole było formalnością. Natomiast z pewnością teoretycznie nieco mniej normalne jest pojawienie się tutaj jego rodaka, chodzącego skądinąd na rynku w tej samej cenie. No ale jak zauważyłem kiedyś w drafcie, Schweinsteiger też sporo zyskał jako ikona po przeniesieniu do FC24 i tak jak Campbell czy Rijkaard jest tani, między innymi być może przez to, że ludzie po poprzednich latach nie mają z tymi legendami jakichś nadzwyczajnie dobrych doświadczeń i nie chcą na nie stawiać. My niestety, kończąc drugą linię, postawić musimy na Park Ji-sunga. Mówię niestety, bo w tym przypadku to była jedyna alternatywa zawodnika, który miał chociaż podstawowe pojęcie o grze w defensywie, a niestety nie mam z Koreańczykiem zbyt wielu dobrych doświadczeń, jeśli chodzi o jego grę w środku pola, aczkolwiek Idąc do ataku, lepsze doświadczenie mam już z Kewellem. Gość chodzi ledwo za 50 tysięcy, a wcale nie osłabł jakoś nadzwyczajnie względem tego, co prezentował jeszcze miesiąc temu. Australijczyk jest szybki i ma podstawowe pojęcie o wszystkich elementach gry na każdej ofensywnej pozycji, ale za to nieco bardziej statycznym piłkarzem jest Woller. W tym przypadku najdroższy zawodnik w tym składzie, bo kosztuje on około 170 tysięcy monet. Jednak no można było sobie pozwolić na umieszczenie Niemca, bo tyle pieniędzy zostało do miliona, po tym jak doszedłem do wniosku, że całkiem grywalnym piłkarzem jest Giuly w wersji za Ligę Mistrzów. No bo ogólnie to jest bardzo podobny zawodnik do Kewella, a po prostu Francuz jest nieco niższy. Więc ostatecznie tak prezentuje się ta drużyna legend. Generalnie fajny, kolorowy skład, który ogólnie kosztuje mniej więcej milion, ale jest to nawet milion nieco naciągany, bo za Wollera można dać zdecydowanie kogoś tańszego i ten zespół i tak będzie dobrze śmigał. Albo można dać tańszego napastnika i pieniądze, które zostaną, przeznaczyć na wzmocnienie innej pozycji. W samej grze ta ekipa opiera się na ustawieniach 4-3-2-1 lub 4-1-2-1-2, do których taktykę oraz wytyczne znajdziecie w poprzednim filmiku top 5 formacji z 20 grudnia. Chociaż to co najważniejsze, sam byłem zdziwiony, jak dobrze funkcjonuje w tej grze ekipa legend za milion monet, bo w przeszłości budując podobne składy, one potrafiły kosztować dwa razy tyle, a i tak tu jeden pomocnik nie miał pojęcia o bronieniu, tam z kolei drugi nie potrafił strzelać i tak dalej. A tymczasem mamy tutaj trzech gości w drugiej linii, którzy są dość wysocy, potrafią w warunkach tej gry bronić, rozgrywać, atakować i strzelać bramki. Bo uderzeń z dystansu Szwajniego czy Ballacka nie trzeba nikomu przedstawiać, natomiast nawet ten Rijkaard, który teoretycznie ma przeciętne strzały, jak już czasem podejdzie pod pole karne, to odpala taką petardę, że klękajcie narody, a to oczywiście dzięki odpowiednim stylom gry, więc można by się spodziewać, że te konkretne karty przeniesione do realiów FIFA 23 czy 22 miałyby nieco problemów, ale tutaj na tym silniku i wspomagany przez style, ta druga linia zaledwo ponad 300 tysięcy monet działa tak dobrze, że po nagraniu tej drużyny postanowiłem przenieść ją do swojego głównego składu, no bo po prostu z jej użyciem można się pobawić, a wcale nie jest tak, że brakuje tu tempa, wręcz przeciwnie, nawet Szwajni i Rijkaard mają bardzo dobry doskok do przeciwnika, a i rozpędzeni potrafią pomknąć skrzydłem. Idąc dalej, jak się na szczęście okazało, z defensywą nie jest źle. Park jest bardzo podobnym piłkarzem do Cancelo i jak czasem wejdzie w przeciwnika, to nie ma co z niego zbierać, a grający po drugiej stronie Riise cały czas posyła fantastyczne trivele i to pomimo braku odpowiednich cech, więc jest to piłkarz, który robi porządek pod obiema bramkami, którego obecność w gangu Gullita da się odczuć. Na z kolei o fakcie, że Campbell i King są w tym roku użyteczni i sprawdzają się jako potężny duet, no mówiłem już nie raz i nie ma sensu się powtarzać.
Co jasne, nie każdemu w tej grze podejdzie taki duet, tak jak mi o dziwo w FC 24 nie pasuje Van Dijk w żadnej wersji, który ogólnie przecież uznany jest za ciemiężyciela, ale nie ma wątpliwości, że Anglicy nadają się do gry w każdym zakamarku gry, a jak użyteczni oni będą, to już zależy czasem od stylu gracza. Trudniej wypowiedzieć się natomiast o Jerzym Dudku, bo po pierwsze rzadko miał on okazję bronić, a kiedy już rywale mieli sytuacje stuprocentowe, to nasz rodak z reguły sobie z nimi nie radził, więc całkiem możliwe, że to on jest najsłabszym elementem w tym zespole, będąc po prostu średnim bramkarzem, któremu daleko do Jaszyna czy oczywiście Van der Sara. Natomiast odmiennie sytuacja wygląda już z napastnikami, gdzie Voller jest typowym rzeźnikiem do wykańczania akcji. Jeśli Niemiec ma piłkę pod nogą wewnątrz pola karnego, wystarczy często uderzyć na oślep i to niesie za sobą bramki. Generalnie bardzo ciekawy, ale co najważniejsze skuteczny zawodnik, którego największą wadą jest posiadanie raptem 3 gwiazdek sztuczek. Natomiast Giuly i Kewell to już bardziej typowi skrzydłowi, radzący sobie także na szpicy oraz SPO, no ale warto tutaj zaznaczyć, że Francuz mierzy tylko 164 cm wzrostu, ale jednocześnie ma 91 zwinności, 96 równowagi i ogólnie po statystykach jest lepszy nawet od Riberiego, a do tego posiada wiele użytecznych cech jak strzały finezyjne, quickstep czy dryg. Więc z racji na fakt, iż FC24 jest przystosowane do gry niskimi piłkarkami, Giuly odnajduje się całkiem nieźle na tym silniku gry i rywale mają często problem, by odebrać mu piłkę, bo zwykłe kręcenie się lewym drążkiem daje w przypadku tej karty wymierne korzyści. Więc jak na skład legend za milion, mamy tutaj dość spore zróżnicowanie piłkarzy i być może jest to jeden z elementów sprawiający, że tą drużyną gra się tak skutecznie i tak przyjemnie. Jednak no nie dochodzi tutaj do sytuacji, że komuś w jakiejś akcji brakuje umiejętności. Bez względu na to, kto ma piłkę i co akurat robimy, każdy zawodnik ma przynajmniej jeden mocny atut, by wyjść zwycięsko z pojedynku z rywalem. I to powoduje, że tę ekipę można traktować na serio oraz że polecam ją wszystkim, którzy lubią pobawić się legendami, a nie mają zbyt pokaźnych środków na koncie. Bo żeby uzbierać obecnie milion monet, no to wystarczy regularnie jako tako grać w Division Rivals, FUT Champions i kwalifikacje. No i nawet przy dużym pechu oraz niewbijaniu absolutnie najlepszych rank, no miesiąc wystarczy, więc no nawet nowi gracze, którzy dołączyli do FC24 w grudniu, będą mogli raczej szybko zbudować tę drużynę, tym bardziej, że ona od teraz będzie już tylko tanieć. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!